Chyba panią wystawił. My się chyba znamy.
Nie wydaje mi się.
A twarz jakby znajoma. Nie przejdzie.
Czemu pan sądzi, że na kogoś czekam?
Pani wzrok omiótł już chyba wszystkie stoliki w tej restauracji.
Lepszy brak towarzystwa niż ktoś taki jak pan.
Nie ktoś, tylko Sławek. Bardzo mi miło.
Irena. To postawi mi pan tego drinka? Czy będziemy tak milczeć?
Zagraniczne. Przepraszam, ale zapomniałem zapalniczki. Ładnie grasz, ale nie każ mi tu wyciągać legitymację. Komenda Stołeczna Milicji. Mówiłem ci, że się znamy. Drugi raz mi nie uciekniesz.